Witam serdecznie. Na dzisiejszym webinarze chciałem powiedzieć Państwu na temat szyfrowania nie tylko maili, ponieważ Cypherdog Encryption to jest to rozwiązanie, które pozwala na szyfrowanie dowolnego tekstu, dowolnego pliku i wysłania dowolnym medium. Tak więc nie tylko mailem, ale również możemy takie, takie pliki udostępniać chociażby za pomocą WeTransfer, skorzystać z jakiegoś cloud storage jak Google Drive. Możemy również używać komunikatorów do wysłania treści czy też całych plików. Chciałem w dzisiejszym spotkaniu poruszyć kwestię akcji cyberbezpiecznego samorządu z tego powodu, że specyfikacja tego programu mówi o tym, że jednostki samorządu terytorialnego mogą przeznaczyć kwoty na prewencję związane z zagrożeniami cyberbezpieczeństwa. No i na pewno takim, takim środkiem zarządzania ryzykiem jest szyfrowanie. Oprócz tego krajowe ramy interoperacyjności mówią, że jednostki samorządu terytorialnego mogą zabezpieczyć i zwiększyć poziom bezpieczeństwa chociażby za pomocą kryptografii. No i tutaj jesteśmy zgodni, że Cypherdog Encryption wpisuje się właśnie w akcję Cyberbezpieczny Samorząd. Jeżeli chodzi o szyfrowanie, istnieje szereg różnych wątpliwości, tak? Czy szyfrowanie musi być trudne, mając na uwadze to, że bardzo często wiele narzędzi jest obarczone koniecznością posiadania pewnej wiedzy informatycznej, natomiast Cypherdog Encryption jest stosunkowo łatwe w używaniu. Ja to pokażę w czasie live demo. Natomiast też wiele wątpliwości jest co do tego, czy szyfrowanie end-to-end jest wystarczające. Otóż to jest slogan z tego powodu, że nie mówi o rzeczy najważniejszej. Kto ma dostęp do klucza deszyfrującego, ponieważ kompromitacja wszelkich mechanizmów szyfrujących, narzędzi szyfrujących najczęściej oznacza dostęp strony trzeciej i przejęcie klucza deszyfrującego. Tak więc jest to jedna z rzeczy najbardziej istotnych w, w przypadku wszystkich narzędzi szyfrowania. Podobnie możemy mówić o jakichś algorytmach, które są stosowane, tak, ponieważ same algorytmy nie mówią nam o jakości rozwiązania. Podobnie moglibyśmy się odnieść do drzwi pancernych, gdzie mamy profesjonalne zamki, natomiast klucze są pod wycieraczką, a nierzadko na drzwiach wisi kartka, że klucze są pod wycieraczką. Podobnie bardzo często stosując takie narzędzia jak zahasłowane P D F-y, gdzie hasłem jest chociażby PESEL czy jakiś kilkuliterowa, kilkuliterowy wyraz, jest to łatwe do złamania. Z jednej strony jest to związane z wydajnością chmury obliczeniowej czy mocą komputerów, które stosują hakerzy, a z drugiej strony ten sekret, czyli hasło, musimy przesłać innym kanałem komunikacyjnym, najczęściej niezabezpieczonym. Kto może czytać Twoje maile? Takie pytanie dosyć podchwytliwe. Na pewno Twój dostawca poczty elektronicznej ma dostęp do skrzynek pocztowych, na pewno haker, który przejął Twoje dane uwierzytelniające, którymi się logujesz na serwerze, administrator I T Twojej firmy, czy też administrator I T firmy odbiorcy, ponieważ de facto nie mamy pojęcia, gdzie trafia mail, który wysyłamy do swojego klienta, kontrahenta, mieszkańca.
Może to być również autor ataku man in the middle, czyli chociażby takiego czegoś jak mówimy o invoice hacking, tak? Może to być oczywiście życiowy partner, może to być haker zarabiający na ransomware, czy też oczywiście współpracownik, czy też haker pracujący na zlecenie konkurencji, czy, czy z jakiejś wrogiej organizacji. Znudzony cyberprzestępca, który ma już dane, a chce je sprzedać gdzieś do kogoś innego, licząc na korzyści. Jak również może być to sama konkurencja. Oprócz tego może to być służba wywiadowcza innego państwa, czy też naszego państwa, czy też oponent jakiś polityczny i sądowy. Warto o tym pamiętać, że dane są złotem dwudziestego pierwszego wieku, na które czai się naprawdę całkiem sporo osób. A przykładów dotyczących różnego rodzaju zdarzeń związanych z przejęciem maili jest naprawdę całkiem sporo, przejęciem danych uwierzytelniających. Dlatego warto pamiętać o tym, że deszyfrowanie de facto jest najczęściej ostatnim taką deską ratunku, ponieważ jeżeli jest to właściwe szyfrowanie, mocne szyfrowanie, bez dostępu strony trzeciej, to nawet jeśli haker dostanie się do tych danych, które są zaszyfrowane, nic z nimi nie zrobi. No tutaj można powiedzieć, że praktycznie każdego dnia czy tygodnia możemy czytać w różnych mediach na temat wycieku danych, już nie mówiąc o na przykład przypadku Polski Press, gdzie były masowo wysyłane fałszywe faktury podszywające się pod wydawnictwo, czy też sytuacja z wyciekiem maili Michała Dworczyka i, i innych rządzących, i to miało miejsce nie tylko w Polsce, chociażby Hillary Clinton czy prezydent Francji Macron. Tego typu sytuacje miały miejsce. Co może się stać, jeżeli mówimy o jednostce samorządu terytorialnego? Może się oczywiście stać coś takiego, że wycieknie korespondencja związana z przygotowaniem przetargu. Może być to, że dane osobowe mieszkańców wyciekną, jeśli na przykład je przesyłamy w jakiś sposób, albo hakerzy dostaną się do naszego komputera. Może to być wyciek informacji o infrastrukturze krytycznej, czy też wyciek komunikacji z naszą kancelarią prawną, ponieważ no, każda jednostka samorządu terytorialnego też korzysta z usług podmiotów zewnętrznych. Wyciek danych osobowych pracowników, no i z czym to się wiąże? No, nierzadko z karami regulatorów, które no, są często dotkliwe, dużo dotkliwsze na pewno w przypadku podmiotów prywatnych, ale też znaczące dla jednostek samorządu terytorialnego. No i spowoduje taki wyciek nierzadko zagrożenia jakąś przestępczością czy jakimś atakiem terrorystycznym, nie mówiąc o tym, o utracie wiarygodności czy no, wielu problemach związanych z tym, co się wydarzy i nie jest po naszej myśli. Hasłowane P D F-y, o tym, o tym powiedziałem przed chwilą, ale jest to na pewno lepsze niż nic, ale z drugiej strony zarówno K N F, jak i wiele innych instytucji UODO mówi, że, że tego typu hasłowane P D F-y są słabo zabezpieczone przed dostępem podmiotów trzecich, osób trzecich, więc warto pomyśleć o czymś takim, żeby tego typu zabezpieczenie zastąpić czymś profesjonalnym, jakim takim rozwiązaniem jest Cypherdog Encryption. To gwarantuje dobre szyfrowanie. No przede wszystkim zapobiega szpiegostwu gospodarczemu, zapobiega invoice hacking, zapobiega wyciekom danych, tak jak powiedziałem, jeżeli dane trafią w ręce hakerów, jeśli są zaszyfrowane i nie ma do nich dostępu, bo haker nie ma klucza prywatnego, nie jest w stanie odszyfrować tego typu informacji. Przeciwdziałanie cyberzagrożeniom, w szczególności nowej generacji ransomware. Dlaczego? Ponieważ w pierwszym etapie ataku za pomocą ransomware nowej generacji dane są kradzione w postaci jawnej, następnie organizacja jest szantażowana ich ujawnieniem, a dopiero później następuje to, co znamy najczęściej, czyli wrogie szyfrowanie i szantaż w postaci nieudostępnienia klucza deszyfrującego albo aplikacji do deszyfrowania. Ogranicza phishing, ponieważ w naszym rozwiązaniu Cypherdog Encryption mamy weryfikację nadawców. No i pozwala przede wszystkim na za bezpieczną, poufną i szyfrowaną komunikację. No i wspiera implementację polityk RODO, N I S dwa, zwracam na to uwagę, ponieważ jest to regulacja, która wejdzie całkiem niedługo w życie, więc warto o tym pamiętać, o tym powiem trochę więcej. I cóż, ja w tej chwili postaram się przedstawić Państwu rozwiązanie, w jaki sposób działa Cypherdog, ponieważ wydaje mi się, że to jest najbardziej istotne. Więc cóż, tutaj mamy najpopularniejszego klienta pocztowego, jakim jest oczywiście Outlook. No i co możemy tutaj zrobić? Możemy sobie zaznaczyć jeden akapit albo całego maila i nacisnąć przycisk Encrypt Message, podając uprzednio, uprzednio odbiorcę. I po zatwierdzeniu tego, że wszystko jest poprawnie, po kilku milisekundach widzimy od, na tym, że aplikacja zaszyfrowała sobie dany, dany paragraf. Możemy szyfrować cały, cały tekst maila, tylko jedną literkę, jeden wyraz. Oczywiście w szyfrowaniu istotne jest również szyfrowanie załączników czy też plików, dlatego tutaj pokażę Państwu, w jaki sposób zaszyfrować chociażby plik, który tutaj mam. Prawy klawisz, wybieram opcję zaszyfrowania dla danego odbiorcy, gdzie wpiszę sobie takiego samego odbiorcę jak maila. Mogę w tej chwili zaszyfrować więcej niż jeden plik, mogę zaszyfrować plik dla wielu odbiorców. Wybieram folder docelowy, to jest ten sam co źródłowy, klikam zaszyfruj. Jak widzicie Państwo, pojawiło się tutaj plik z rozszerzeniem C D O C, który mogę chociażby dołączyć do poczty, którą za chwilę wyślę. Ten plik, który zaszyfrowałem, oczywiście mogę umieścić na, w Google, na Google Drive, mogę wysłać WeTransferem, mając gwarancję tego, że tylko uprawniony odbiorca jest w stanie deszyfrować i dostać się do formy jawnej tego pliku. Nacisnę sobie Send oczywiście i cóż takiego się dzieje? Ja w tej chwili przejdę do klienta poczty, czyli do mojego Gmaila, gdzie mam drugą skrzynkę pocztową. Już momencik. Mam dwa monitory. No i czekamy, cóż się wydarzy. Tak, przyszedł mail, jak widzimy, mogę sobie go kliknąć. Przez chwilę pojawia się szyfrogram, natomiast został on zastąpiony przez box, który mogę rozwinąć, klikając w to miejsce. Klikam sobie po potwierdzeniu, że, że mogę sobie odszyfrować. No i widzicie, że ten tekst został, szyfrogram box zamieniony na jawny tekst. A co z załącznikiem? Mam go załączonego tutaj, mogę sobie go pobrać. Trafił on do folderu, do folderu pobrane, download. Przejdę do tego folderu i cóż tutaj się pojawiło? Tak, tutaj mam ten plik. Mogę sobie go kliknąć i został automatycznie deszyfrowany. Tak, widzicie, wystarczyło podwójne kliknięcie na to, żeby deszyfrować. Podobnie szyfrowanie działa w Gmailu, tak, czy mamy klienta Thunderbirda, więc tutaj opcji, powiedzmy, jeśli chodzi o klientów pocztowych, jest całkiem sporo. Praktycznie z każdym webowym klientem wtyczka, którą mamy tutaj zainstalowana, pracuje, natomiast sama aplikacja jest zainstalowana na komputerze i w samej aplikacji dokonywane są procesy kryptograficzne, tak? To nie dzieje się we wtyczce, wtyczce tylko pośredniczy w wymianie informacji między aplikacją a chociażby klientem poczty. Możemy sobie szyfrować chociażby również na przykład webowego Slacka, czemu nie? Test szyfrowania. Mogę sobie coś takiego zapisać. Prawy klawisz Cypherdog Encryption, Encrypt Message. Wybieram sobie dostaw, odbiorcę mojego komunikatu, klikam OK. Jak widzicie, po chwili został zaszyfrowany. Po wysłaniu również odbiorca widzi taki, taką, taki sam mechanizm, czyli widzimy, że tutaj jak klikniemy sobie Show the, the, the Encrypted Message, mogę sobie go zobaczyć. Podobnie chociażby w Messengerze, ja tu już nie będę pisał, mogę sobie szyfrować i deszyfrować komunikaty, i również załączać pliki zaszyfrowane, ponieważ aplikacja i całe narzędzie pozwala na praktycznie szyfrowanie dowolnego pliku, dowolnej treści tekstowej, które możemy wysyłać dowolnym medium. No dobrze, to było live demo, natomiast ja chciałem odpowiedzieć, dlaczego Cypherdog. No przede wszystkim dlatego, że jest niezależny od dostawcy poczty, czyli warstwy komunikacyjnej, bo tutaj mówimy nie tylko o poczty, poczcie, dlatego, dlatego o tym wspominam. Czyli możemy mieszać i Outlooka z Gmailem, czy możemy łączyć się między dostawcą a odbiorcą, z naszym otoczeniem związanym z jednostką samorządu terytorialnego. Możemy szyfrować masowo dokumenty używając command line'a, ponieważ też taka opcja w wersji business, jak i single user istnieje. Możemy chronić pocztę wewnętrzną wysyłaną na zewnątrz. Niski poziom wejścia, chociażby to, że deszyfrowanie jest po prostu możliwe za pomocą bezpłatnej licencji. Mamy aplikację, która współpracuje z systemami D L P, antywirus, E D R, X D R, czyli filtrowanie ruchu wchodzącego i wychodzącego, natomiast sama aplikacja jest na trzy systemy Windows, Mac O S i Linux.
Mamy wtyczki do kilku przeglądarek, które są tu wymienione. Mamy wtyczki do natywnych aplikacji Outlook i Thunderbird. Co jeszcze? Nie ma trzeciej strony w tym rozwiązaniu, czyli jest tylko nadawca i odbiorca. I to włączając dostawcę poczty, dostawcę rozwiązania, zewnętrznego wystawcę certyfikatów, nie ma nikogo, my nie mamy wglądu. Dostawca jakiejkolwiek platformy komunikacyjnej nie ma dostępu do danych, które są wysyłane w formie jawnej. Nie przesyłamy też żadnego sekretu, hasła, czegokolwiek innym kanałem komunikacyjnym. Co jeszcze? Stosujemy unikalne metody kryptograficzne i tutaj są trzy takie nazwy, jak algorytm R S A o długości klucza trzy tysiące siedemdziesiąt dwa bity, A E S dwieście pięćdziesiąt sześć i funkcja haszująca S H. Mamy możliwość potwierdzania tożsamości uczestników komunikacji z tego powodu, że każdy szyfrogram podpisywany jest kluczem prywatnym danego nadawcy i odbiorca może kluczem publicznym, do którego ma dostęp, sprawdzić tożsamość. Klucz prywatny jest chroniony, jest przechowywany w formie zahasłowanej, przechowywany jest albo na urządzeniu wyłącznie, z którego korzysta użytkownik, albo również na serwerze lokalnym w wersji zarządzalnej, czyli wersji biznes. Nasz model tworzenia całego rozwiązania to jest Zero Trust Model, tak, czyli de facto każdy krok w przypadku tworzenia, wymyślania tego produktu jest, następuje po przemyśleniu kwestii bezpieczeństwa. Nie zbieramy żadnych metadanych, jedyne dane, jakie posiadamy, to identyfikator użytkownika, którym jest mail i jego klucz publiczny. O tym powiem, o patentowanych metodach kryptograficznych za chwilę, natomiast istotne są wersje, jakie mamy. Mamy wersję w postaci single user i business. One z zewnątrz wyglądają tak samo, natomiast istotne jest to, że wersja single user to tak jak antywirus jednostanowiskowy, jedna licencja, jeden użytkownik. Natomiast w przypadku wersji business licencja jest na określoną liczbę użytkowników i w ramach tej licencji można zarządzać tymi użytkownikami, domeny, z których korzystają, czyli z jakich się logują. Możemy zawieszać użytkowników, możemy kasować, dodawać. Oprócz tego istotne jest, że klucze prywatne użytkowników znajdują się na serwerze firmy w Vaulcie, czyli w takiej bazie danych na sekrety. Natomiast pozostałe rzeczy są takie same. Tutaj mamy możliwość wsparcia Gmaila, czy Microsoft Outlooka, czy Mozilla Thunderbird, bardzo popularnej w jednostkach samorządu terytorialnego. Szyfrowanie z linii komend dostępne zarówno w wersji biznes, jak i single user, natomiast współpraca z D L P i innymi systemami cyberbezpieczeństwa możliwa jest tylko z wersją biznes. To, co jest ważne, <clears throat> wersje mobilne również na iOS i na Androida. One będą gotowe we wrześniu, więc już całkiem sporo.
Roadmapa, <clears throat> to o czym wspominałem, z takich ciekawych jeszcze rzeczy, o których chciałem wspomnieć, to to, że w listopadzie udostępnimy wersję odporną na komputery kwantowe, dokładając kolejny algorytm, jak również chcemy zrobić dystrybucję kluczy publicznych w blockchainie, co będzie miało miejsce na początku przyszłego roku. Kilka słów na temat metod kryptograficznych, bo pewnie zadajecie sobie pytanie, skoro jest szyfrowanie asymetryczne, jak jest możliwe zaszyfrowanie jednego pliku dla wielu odbiorców, czy też załącznika dla wielu odbiorców. Otóż przed każdym procesem szyfrowania tworzony jest unikalny klucz symetryczny, który szyfrowany jest asymetrycznie kluczami publicznymi odbiorców i nadawcy i te klucze zaszyfrowane tworzą takie bloki w nagłówku, natomiast reszta wiadomości czy pliku szyfrowana jest symetrycznie tym unikalnym kluczem. Po przetransportowaniu tych danych, tak, te dane trafiają na inny komputer, natomiast ten komputer odbiorcy stara się swoim kluczem prywatnym odszyfrować któryś z bloków z nagłówka, dostanie się do klucza symetrycznego <clears throat> i wtedy może deszyfrować resztę danych. No, jest to ciekawa, ciekawe rozwiązanie dające bezpieczeństwo szyfrowania asymetrycznego, szybkość symetrycznego i pozwala na szyfrowanie jednego dokumentu, jednego pliku, jednego, jednego maila dla wielu odbiorców. Często porównywany Cypherdog jest do P G P lub S M I M E, takich otwartych standardów szyfrowania poczty. Natomiast istotne jest to, że, że w przeciwieństwie do P G P my nie przesyłamy klucza publicznego jawnym kanałem komunikacyjnym, więc nie ma możliwości podmiany. W przypadku S M I M E słabością jest możliwość ataku na lokalne certyfikaty komputerowe, jak również występowanie trzeciej strony w postaci dostawców certyfikatów, więc warto o tym pamiętać. Natomiast ważne jest to również, że <clears throat> mamy patenty związane z naszym rozwiązaniem zgłoszone w Stanach Zjednoczonych, natomiast dostaliśmy też szereg różnych <clears throat> wyróżnień, nagród związanych z naszym, naszym rozwiązaniem. Procesy warte szyfrowania. No tutaj <clears throat> szereg takich procesów jest w każdej organizacji i to też w jednostkach prywatnych, czy też w jednostkach samorządu terytorialnego i to może być chociażby wysyłka danych dostępowych do serwisów, usług, aplikacji, serwerów, czy też komunikacja z zewnętrzną kancelarią prawną, biurem rachunkowym, zewnętrzną agencją H R-owym, jakimś audytorem, bieżąca komunikacja władz jednostki samorządu terytorialnego, chociażby proces przygotowania zamówienia publicznego i składania ofert, bo również w takim przypadku możemy mówić o, o, o konieczności szyfrowania tego typu danych. E, jakieś kontrahenci wysyłają istotne umowy, czy wymiana faktur, e, czy też chociażby masowa wysyłka zaszyfrowanych dokumentów. Może to być bank, może to być jakaś spółka miejska, może to być cały proces zakupowy kwalifikowanych dostawców, przechowanie jakichś informacji o technologii, pracach badawczo-rozwojowych, wyniki badań medycznych, kody licencyjne, sprawozdania i inne dokumenty finansowe, przesyłanie projektów, planów, map, baz z danymi, danymi osobowymi. I tutaj chciałem wspomnieć o N I S dwa, Temat na pewno gorący, ale kiedy korzystacie Państwo z funduszy dostępnych w cyberbezpiecznym samorządzie, warto o tym myśleć, że <clears throat> powinniśmy dostosować się do N I S dwa, czyli zapewnić środki zarządzania ryzykiem, z których wymieniane są w N I S dwa trzy. To jest Multifactor Authentication, czyli wieloskładnikowe uwierzytelnianie, mamy backup i mamy jeszcze szyfrowanie, kryptografia. I wśród sektorów kluczowych wymieniona jest administracja. Dotyczy to organizacji powyżej pięćdziesięciu pracowników, jeżeli chodzi o sektory prywatne, natomiast administracja, no to niestety cała. Obowiązki, które wpadają na podmioty objęte dyrektywą, to jest osiemnastego października przyszłego roku, ale wbrew pozorom mamy niewiele czasu, ponieważ warto o to zadbać już w tej chwili i przygotować się, ponieważ rok to jest kwestia inwentaryzacji, sprawdzenia, jakie procesy trzeba zabezpieczyć, w jaki sposób, wyboru rozwiązań, sfinansowania tego, zakupu i oprócz tego wdrożenia, przeszkolenia pracowników. Co jeszcze? To praktycznie wszystko, jeśli chodzi o moją prezentację. Ja tutaj na koniec chciałem wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, że możecie kontaktować się z naszymi partnerami jak najbardziej, z których sprzedajemy nasze rozwiązanie. Natomiast przypomniałem sobie o jednej rzeczy, o możliwości szyfrowania chociażby za pomocą takiego Magic Window, jak to nazywamy, czyli możemy wyobrazić sobie, że możemy zaszyfrować sobie chociażby nasze credentiale, które chcemy przesłać do jakiegoś użytkownika. W takim przypadku używamy Magic Window, tak, klikamy zaszyfruj i ten zaszyfrowany tekst znajduje się w schowku. Nie wystąpiła notyfikacja z tego powodu, że mam zablokowane w tej chwili pojawienie się notyfikacji. Cóż, zostało zaszyfrowane, tak więc możemy taki tekst, który zaszyfrowałem, wysłać chociażby w wspomnianym Slacku, tak, i więc może przejdę do, do Slacka. Mogę sobie zrobić tutaj takie coś, wysłać, wyświetlić ponownie, jak widzicie, jest to samo. No dobrze, to tyle z mojej strony w dniu dzisiejszym. Ja zapraszam do kontaktu, czy to ze mną, czy to z, z naszymi partnerami. Myślę, że udało mi się rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące tego, czy to rozwiązanie spełnia wasze oczekiwania. Chciałem zaprezentować, że łatwo je się, z niego się korzysta, natomiast zapraszam do, do kontaktu. Chciałem wspomnieć, że mam oczywiście też licencje, subskrypcje roczne, licencje dożywotnie, w zależności od tego, jakie potrzeby Państwo mają. W takim przypadku dostosujemy naszą ofertę do wymogów związanych z, z tym, co robicie. Dziękuję serdecznie.